Cześć wszystkim i witam Was w kolejnym filmiku. Dziś będziemy robić frotaż. Tak. Zapraszam. Jako że mamy jeszcze jesień, no to dzisiejszy frotaż będzie głównie z liści, a właściwie tylko i wyłącznie z liści, bo raczej kasztanów czy żołędzi to nie odbijemy, tak jakbyśmy chcieli na kartce. No ale kto chce, to może spróbować. Nie żebym namawiała. Dobrze, więc liście, które tutaj mam, no to widzicie, mamy dąb i nie tylko, w różnych w ogóle rozmiarach. Najlepiej mieć takie liście, bo wtedy taki frotaż wygląda ciekawiej. Także cała góra liści. Przede wszystkim kartka z bloku rysunkowego. A jeżeli nie macie bloku rysunkowego, no to wiadomo, że możecie też użyć kartki takiej do drukarki. Czemu by nie? Dobrze, więc te liście odłożę tutaj, karteczka tu. No i jakby inaczej nie patrzeć, jeszcze potrzebne są kredki woskowe. Ja mam tutaj dwanaście kolorów z Bika. Nie wiem, czy kojarzycie z dzieciństwa? Ja, prawdę mówiąc, nigdy nie zwracałam uwagi na nazwy tych kredek, więc nawet nie wiem, czy ja je w dzieciństwie kiedykolwiek miałam. No ale zobaczymy, czy będą się dobrze sprawować tutaj na tym frotażu. Myślę, że tak, no w końcu kredki woskowe. Ja bym chciała, żeby ten dzisiejszy frotaż był jesienny, ale nie taki, wiecie, smutny. Yy, dlatego użyjemy przeróżnych kolorów, ale nie będzie tak, wiecie, ponuro, szaro i w ogóle nie fajnie. Dobrze, ja sobie tutaj przesunę moje krzesełko, żeby mi się lepiej siedziało. No i zabieramy się za nasz frotaż. Na początek odkładam kartkę i tutaj w tym miejscu poukładam sobie liście tak, jakbym chciała, żeby to wszystko wyglądało. Jakiś bukiet może z tego ułożę. Hmm. Coś tutaj. Najpierw może te większe liście. O. Już mi się kojarzą bajki z muchu i paproci. Okej. Tutaj. Teraz tutaj taki. Tutaj taki. A tutaj taki.
Czemu by nie? No i pozostają jeszcze hops, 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 hops. No i myślę, ten jednak wrzucę tu. Tu mamy taki większy liść, żeby go przesunąć. Ok. I tu mamy takiego maluszka tutaj. Dobrze, teraz wszystko w dół. Trzeba to zrobić bardzo delikatnie, bo inaczej może nam się to posypać. No dobrze, czy wszystko widać w kadrze? Tutaj to troszeczkę poprawię. Ok. Teraz kładę na to kartkę. Zmieszczę się? No powiedzmy, że się zmieszczę. To nie musi być tak idealnie. Dobrze. I teraz sięgam po kredki. Jaki by tu kolor sobie wybrać? No niebieski to na sam koniec. Ale może najpierw pójdźmy w takie typowo jesienne barwy. No to pomarańczowy. No i od pomarańczowego zacznę tutaj. Mhm. Dobrze. I ten pomarańczowy jeszcze tutaj może dorzucę. Trzeba to robić ostrożnie właśnie, bo mi się już kartka zagięła trochę. Ok. Dobrze. Odkładam. Pora na czerwień. I gdzieś tutaj. Dobrze. Pora na brąz.
Uff. Teraz czas na zielony, ale taki ciemniejszy. I gdzieś tu. Ok. Czas na trochę jaśniejszego zielonego, ale niedużo. I zmieszamy go trochę z żółtym. Ok. Mamy mniej więcej taki obrazek, ale teraz, żeby go troszeczkę polepszyć, no to pasowałoby trochę tych liści tutaj jeszcze poukładać pod spodem, żeby nam się różne te kształty poodbijały. Więc tutaj mniej więcej wrzucę ten i trochę żółtego. O. Teraz go odkładam i na przykład wezmę ten, wrzucę go tu i dodam trochę brązowego.
Mhm. Dobrze. No i nasz frotaż jest prawie że gotowy. Dlaczego mówię prawie? Bo można go zostawić w ten sposób, ale ja stwierdziłam, że jeszcze zrobię niebieskie tło na naszym frotażu, ale żeby nie było tak, wiecie, monotematycznie, to już nie będę niczego tutaj odbijać, tylko zwyczajnie zostanie mi ślad z biurka właściwie. Widzicie? No i nasz frotaż jest już gotowy. To wszystko na dziś. Myślę, że jest to ciekawa propozycja dla najmłodszych. No i pamiętajcie, że jeżeli chcielibyście taki frotaż zrobić nie tylko z liści, no to zawsze można znaleźć w domu coś, co łatwo odbić na kartce. I myślę, że wyjdzie nawet jeszcze ciekawiej. Ale tutaj zrobiłam propozycję jesienną, stary, dobry, sprawdzony sposób na jesienną nudę. Takie liście oczywiście pamiętajcie, że wcześniej należy zebrać i zasuszyć. Ja włożyłam je między kartki w książkach. No i one już chyba od miesiąca u mnie są. Jeżeli uda Wam się w ogóle jeszcze gdziekolwiek znaleźć jakieś liście, no to byłoby super, chyba że zasuszyliście gdzieś i macie cały czas w domu, no to tym lepiej. A jeżeli nie, no to zawsze można taką propozycję wykorzystać w przyszłym roku. Chociaż może nie do końca, bo myślę, że na wiosnę też znajdę dla Was ciekawą propozycję. A tymczasem to już wszystko na dziś. Jeżeli filmik Wam się podobał, to dajcie lajka, dajcie yy, dzwoneczek z subskrypcją i trzymajcie się ciepło. Pa!